Zapraszamy na część drugą treningu indywidualnego, który prowadzi trener Adam. W odcinku występują Franco, Kevin De Bruyne, Lego i Alanito. Na tym kanale nie ma przegranych, są zawodnicy tylko, którzy się uczą. Wyniki z konkurencji lub z treningów są brane tylko pod uwagę, aby porównać rozwój zawodnika. Analiza nagrań wideo pozwala zawodnikowi obiektywnie ocenić swoje postępy.
Pierwszy, drugi, dawaj, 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 gramy do gry, do gry. Dobrze, dobrze, pogonili go, ale on da radę, on da radę, brawo! I wstawaj na prawą nóżkę pierwsza, dawaj! Rób coś Lego, dawaj. No właśnie, dobry kontakt pierwszy z piłką, zobacz, nie? Żebyśmy sami sobie problemy na boisku nie robili. Zobacz, jak to jest ważne, okej? Dawaj, Francio. Dwa kontakty, za długo piłki tam nie dotykamy. Tutaj przyjęcie, zagranie. Nie mamy presji przeciwnika, musimy to wykorzystać, że tutaj zagramy szybko, okej? I pięknie. Alan, jeszcze nie czekaj na prawą nogę, tylko jak było podanie tak naturalnie dalej w ciągu, tak i lewą nóżką próbujesz tego kąta, jak poszło, ok? Nie czekamy na piłkę nigdy.
Pierwszy Kevin, jeden, tak. Franek z drugiej strony miałeś stać, tak? W drugą stronę teraz, Kevin, szybko. Brawo, brawo, jedno, dobre była, dobrze było zaatakowane. Brawo, Kepiara, brawo, bardzo ładnie. Brawo. Super, dobrze. Spróbuj, Alan, spróbuj. Spróbuj jeszcze lewą nogą tą z góry, tak? Z pierwszej, spróbuj to kończyć. Tak byś był w polu karnym już, tak? Obojętnie jaką piłkę do... Brawo.
Dawaj, chodzimy na nóżkę, chodzimy, chodzimy, ja zrobimy, dawaj, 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 go! Tam do Lega, Lego, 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 właśnie. Punkt. Przechodzimy, tak? Lego na koniec, robimy sobie do Alana, dawaj. Lecimy szybko, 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 no. Bardzo gotowy, nie możesz tak już łatwo oczywiście, bo to musi być czujny jak Tommy Lee Jones, okej? Tak się wystarcza, dawaj. Go! Tak. Tam, tam, jeden, ale nie, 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 to miało być, to było podanie po prostu, mecze też są takie. Bardzo ładnie. Ile go jest? Tak. Go.
Brawo. Tak, no dawaj, dawaj. Franco, nie leć po piłki, mamy dosyć tutaj, dawaj tu. Tyle czasu.
No i już
Bardzo ładnie, super.
tak dalej.
Dawaj, to jeszcze wraca na podania, Franco szybko. Dawaj. Szybko, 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 podania dawaj.
Tak pomóc, nie wiem.
Konstantynie trzeba to. Go. Ale kiedy, patrz, kiedy ja powiedziałem go, my oddajemy piłkę niepotrzebnie. Dawaj jeszcze raz, wracamy Franco. Dawaj. Nie bójmy się pojedynku, ty masz wejść pojedynek się zrobić, dawaj. Jak ja już mówię, go, Franco zagrał, to ty już lecisz bramkę zdobywać. A tu ma obrońca na ciebie reagować. Ładnie teraz jesteśmy przygotowani do tego, że mamy przyjąć sobie właśnie w kierunku tutaj biegu, tak? Otworzyć troszeczkę akcję. Próbujemy to wszystko.
Go! Bartosz z Lekiem się teraz tam ustawia, Alan z Kiewinem tutaj, za bramką. Teraz jedną piłkę wy macie. Eee, tak Lego, te Lego, jak się ta bramka kończy i tak działa tutaj, tak? Ta piłka w tej równej linii, dobra? Za bramką. Za bramką. Za to znaczy tu. I bo, wybierzcie sobie i tak będziecie się mieszać co chwilę. Raz tak, raz tak, obojętnie. Go! Bliżej, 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 żeby cały czas kontakt skończyć. Bliżej, bliżej, bliżej. Daj radę, daj radę. Franco, musisz walczyć, trudno. Dawaj, Lego, daj radę. Zobacz, Franco walczy sam. Dawaj, dawaj, Lego, rozchodzimy się cały rozchodzi. Dawaj, rozchodzi. Brawo. Kolejna akcja, budujemy od początku. Dawaj, rozchodzimy, to ci nie boli. Dawaj. To chociaż będziesz biegał, jak ci będzie niewygodnie. Nic nie będziesz czuł w ogóle. Okej, wiemy o co chodzi? Teraz już do następnej akcji już będę wrzucał drugą sześćdziesiąt czwartą piłkę, tak? Aż do upadłości. Okej? Gotowi? Go! Ładnie do piłki się pokazuje, zawodnik tej drużyny to zdobył bramkę, okej? Nie ma, gramy. Za bramką, Lego, za bramką. Graj, rozmawiaj, jesteś, zobacz, wychodzimy cały czas, zobacz jak te światełka fajnie pokazywały, dawaj, szukamy tego, szukamy.
Muzyka Disney und Flow. Nie wiem,
Brawo, macie piłkę, gramy.
Wiecie?
Działamy cały czas, dawaj.
Ja nie chcę.
Brawo, brawo, Franco, fajnie Lego, super powrót. Dawaj, Franco, Franco, zobacz. Dawaj, macie szansę, graj. Szybko, ale wychodzimy ze świata, już linia podania, dawaj, gramy. Raz, dwa, trzy, szybko, wstajemy, Franco. Bliżej, bliżej, nie daj się obrócić teraz, nie daj się obrócić. Tak jest, dobry był, teraz, dobry po, pojedynek. Dobrze, Franco, dawaj, naciskaj. Nie daj mu miejsca na drybling.
Ale to jest wycisk.
Oczywiście z piłeczką Bajadera, wymyślasz, tak? Musisz coś wymyślić, musisz coś wyczarować.
Na razie nikt nie narzeka, tylko ciężko.
Brawo! Bardzo ładne próby, super. Bardzo ładnie. Bo tam ma piłeczkę, linia podania, dawaj, Kevin, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Brawo. Brawo. Jeszcze jedna akcja, zobacz, zobacz, ostatnia akcja, szybko, musimy się podnieść, dawaj Franco jeszcze, dawaj Lego. Brawo, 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 brawo. Dawaj Franco, bliżej, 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 Franco. Franco, tak jest, super, super, dawaj, wstawaj, wstawaj, dawaj. Franco, Franco, brawo Lego. I o to chodzi. Tak? Dobra piła. Łaj, minimalnie. Franco, musisz wrócić, zobacz, bo Kevin atakuje. Brawo. Pięknie. Piłeczki do mnie. No, wychodzą piłki, no to strzelamy, no ułatwić sobie życie, nie? Podanie musi być celne. O, chłopie, ten nigdy nie słucha, zawsze po swojemu on musi strzelać poprzeczkę teraz. Alan, wiesz ty co? Kevin, zasłania ci tyczka, zobacz, róg też będziesz źle wybijał. Ustaw sobie tak, żeby ci tyczka nie przeszkadzała. O, panie!
Okej, panowie, dobra, zmienimy na poprzeczkę. Poprzeczkę teraz zmienimy, a potem dwa okienka, tak jak Alan sobie życzył. A tu Alan nie trafisz, to zaraz na bieżni lecisz pięć centymetrów. Złoto. Dawaj, poprzeczkę. No, to nie, ty nie okienko kiedyś, po kolei. Mówiłem poprzeczka, tak? Oj, Lego, to za łatwe chyba dla ciebie, co? Alan, tylko nie w tył głowy ostrzegawczy, okej? Brawo. A ty kolego trafi na razie poprzeczkę, hej!
Jak trzeba było?
No proszę.
Ale strzelać.
No, teraz. Ale łopno.
Kolego!
Teraz trzeba było bramkę strzelić.
Strzelić.
Ło. Ło. Ło.
Nie ja, kolego, ja się nie używałem.
Uwaga, uwaga. Dawaj tam jakieś pięć, a nie to. O, ty. Legu małku będę koniec na tym miejscu, zobacz. Nie strzela tam. Dobrze, hej! Finish. Żadna bramka ci nie wpadła. O, tam wygina delikatnie. No, ja miałem patrzenie.
Teraz ja Franek.
Dawaj, dawaj. No, teraz to.
Szybko, zdejmuj. A próbuj nie.
Dawaj, Lanito, jedziesz, jedziesz.
Dawaj, dawaj, tu dwa okrążenia, tu dwa okrążenia, tu dwa okrążenia, tu bramka i dawaj, dawaj.
Od ich treningu.
Biegnij, ktoś na te nogę. Dawaj, jeszcze jedno okrążenie musi być. Lego, ale przyspiesz trochę, ostatnia prosta, zobacz, nagrywają cię. Pięknie, wygrałeś. Francio, na łuku też widać.
Kilka słów, Francio, sobie. Powiedz, ile masz lat?
Dawaj, Dżingis Khan, dawaj, dawaj.
E, dziesięć.
Ale to do kamerki możesz. Ja to pójdziemy.
Dziesięć.
dziesięć lat, super. Alanito, jak się czujesz po treningu? Dobrze?
Intensywnie.
Super.
Dawaj, dawaj, Franek. Dawaj, Franek. Dawajcie. Jeszcze raz, panowie. Dzięki. Tak, od nowa zaczynamy, bo to była tylko próba. Dzięki za piękną robotę. Coś pięknego. Była przyjemność z takimi zawodnikami pracować.
A teraz czerwono zamiast białych skarpet.
Uśmiech. Dawaj, bardzo ładnie. Panowie, teraz tak, pierwsze zajęcia macie za sobą. Mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy. Tak? A następne chciałbym już wiedzieć od was, nie? Żebyście porozmawiali w domu sobie z rodzicami. Sami też to przemyśleli, nad czym chcecie konkretnie pracować, tak? Co byście,
Na uderzenie do obrony. No.
co byście chcieli jeszcze wzmocnić, co byście chcieli poprawić, nad czym musicie pracować, bo macie to w tym momencie słabsze, ale za chwilę będziemy mieli mistrzowskie też, ok?
Na uderzenie.
To wszystko sobie przeanalizować. Z rodzicami możemy to przedyskutować w domu, tak? Na następnych zajęciach sobie powiemy, tak? No i co lubicie przede wszystkim robić, w jaki sposób, nie?
Dryblować.
W jaki sposób to, nie? Dlatego, no mówię, te zajęcia dodatkowe, zajęcia indywidualne mają być z uśmiechem, nigdy nie krzywą miną, zawsze z uśmiechem, bo to trzeba, jeżeli człowiek się y, chce uczyć i uczy się tylko wtedy, gdy ma uśmiech na twarzy i jest pełni skoncentrowany, zadowolony.
Jedynie jeden.
Tak?